Witam was serdecznie wszystkich na informującym odcinku. Jaki to będzie informujący odcinek? Z tego powodu, że znów dostaję komentarze na Discordzie, na YouTubie, czy zagram na Shakesie polskim. Jakby coś, od wczoraj jest ankieta. Kto jeszcze nie weszedł na ankietę, to zapraszam na karcie społecznościowym. Że będę umiał, no to będzie gdzieś tu, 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 tu. Albo wystarczy kliknąć mój kanał i społeczność. I też również na Discordzie, jeżeli ktoś nie jest na to, zapraszam na Discorda, ale jeżeli ktoś jest i jeszcze nie zagłosował, to polecam. Czy będę chciał zagrać na 38 chyba polskim, nie pamiętam już, czy to było 38, chyba 38, na serwerze polskim. I dlaczego chcę tam zagrać? Szczerze? Chcę zagrać, spróbować nową klasą, bo jak sami wiecie, samym gram tylko wojownikiem i chciałbym po prostu, tutaj akurat nie pokażę, bo nie jestem akurat na Steamie, chcę się nauczyć grać jakąś jeszcze inną postacią, więc drugą moją postacią, jako to będzie, to ta nowa klasa, która niby ma 25% na odradzanie się. On jest zwiadowcą, więc to jest oczywiście nowa profesja dla mnie, bo ja zawsze, jeżeli ktoś nie wie, to od 5 lat gram wojownikiem. Żadny łowca, magik, berserk, tam dwoma mieczykami. Nie licząc do tego, że bohaterowie moje są pierwsze levelowe, to nie liczę, od razu mówię, bo będą na live'ach pokazane, że są pierwsze levelowe, ale od razu mówię, nie mam tam rozwiniętej postaci, więc nie wiem, jak tam się gra, tylko po prostu zobaczę, jak to wygląda. Więc od was zależy, czy chcecie, żebym zagrał na świecie polskim 39. Na razie jest ankieta i aktualnie jest 67% na tak, a na Discordzie jest 3 do 0. No są rzeczywiście moje głosy. Więc jeżeli ktoś chce, zapraszam do głosowania, żebym wiedział co jak. Możecie, jeżeli ktoś nie wie, jak zagłosować, to piszcie w komentarzach, będę wdzięczny i co? I to tyle. Jeżeli ktoś jeszcze nie przeczyta, to też w karcie społecznościowej będę w tym tygodniu do niedzieli albo do soboty. Mniej nagrywał i robi live, to już nawet sam widać, że no nie ma trochę odcinków ze względu na to, że wiecie, ostatni dzień poprawy, a chciałem po prostu poprawić na lepsze oceny. Więc co, dzięki za obejrzenie odcinka, pamiętajcie o zagłosowaniu, to będzie dla mnie miło i zapraszam serdecznie na Instagrama. I co, dzięki, na razie, cześć, miłego dnia lub wieczoru wam życzę.